Wideo rządzi światem. Takie zdanie usłyszałam od mojej kuzynki, która zrobiła kursy z Sylwią Dąbrowską i na dzień dzisiejszy ma ponad 10 tysięcy followersów na Instagramie. Z początkiem stycznia zdecydowałam się na pierwszy kurs u Sylwii. W międzyczasie brałam udział czynny w wyzwaniach i na dzień dzisiejszy, rok później, po usłyszeniu tego słynnego zdania, siedzę, można powiedzieć, tak jak widzicie tutaj z tyłu za mną, ja przesunę, w moim studio, które na chwilę obecną się tworzy. Jestem właśnie przy doborze kolorów, mam zrobiony personal branding, ale chcę go udoskonalić i stworzyć taką oprawę do tych moich filmów i live'ów, żeby było spójne z tym, co ja reprezentuję. Pomagają mi w tym kursanci, których poznałam podczas kursów i wyzwań u Sylwii. Ta kobieta jest magnesem i przyciąga niesamowicie zdolnych ludzi. Działamy w różnych branżach, ale mamy takie same cele. Wspieramy się, mamy grupę, na której się spotykamy, tak po prostu pogadać i powiedzieć, co robimy, zmotywować się do działania i udzielić konstruktywnej krytyki, bo tak naprawdę to na błędach najlepiej się uczymy. Jeżeli jeszcze zastanawiasz się, czy warto zainwestować, uwierz mi, ja działam akurat w marketingu sieciowym i to jest pierwszy kurs, pierwsze moje takie posunięcie, któremu zawdzięczam mogę powiedzieć, że mój biznes zaczął kwitnąć i wiem, że zaczęłam być widzialna, że tak powiem, w social mediach. Jeżeli zastanawiasz się, bardzo serdecznie i z całego serca mogę Ci polecić kursy z teacherką. Ja już jestem zapisana na kolejny kurs, który rozpoczyna się na początku czerwca i mam nadzieję, że właśnie Ciebie tam spotkam.